Czym jest kształcenie dualne? Do czego potrzebny jest klaster edukacyjny i jakie korzyści przyniesie Jeleniej Górze? O tym porozmawiam z prezesem Dolnośląskiej Izby Rzemieślniczej Zbigniewem Ładzińskim. Gabriela Stefanowicz, zapraszam na program To jest temat. Czy kształcenie zawodowe jest nam potrzebne w Polsce?
Tak, oczywiście. Kształcenie zawodowe to myślę, że przyszłość pracy naszej gospodarki narodowej. My dzisiaj obserwujemy efekty tego, co zrobiła przedostatnia reforma szkolnictwa złego. Wprowadzono licea profilowane, które nie przygotowywały do zawodu, które nawet źle przygotowywały do tego, aby ten młody człowiek, który podjął naukę w liceum, był przygotowany do nauki na uczelniach wyższych. Wiemy o tym, że najniższa zdawalność była nawet na, na studia z tych liceów profilowanych. I dzięki Bogu, że przestały te licea funkcjonować, ponieważ nie dawały one efektu i efekty dzisiaj zbieramy. Był taki trend, że każdy młody człowiek w Polsce będzie miał średnie wykształcenie, że każdy powinien się dalej uczyć i niestety to był błąd.
I studia to podstawa.
Tak jest, to był błąd. Uważam, że doszło do tego, że wyszkoliliśmy i, i bardzo dobrze na studiach wyszkolono politologów, polonistów, geologów, tylko dla nich nie ma pracy i szkoda, że ci młodzi ludzie uczyli się, skończyli studia, są dobrze przygotowani i dzisiaj są bez pracy. Ja uważam, że szkolnictwo zawodowe jest potrzebne i niezbędne, bo do tego doszło, że trzech wyszkolonych inżynierów po zarządzaniu będzie zarządzało dwoma pracownikami fizycznymi. Jeżeli tak dalej by to było, to tak mniej więcej by to wyglądało, że tych ludzi, którzy powinni być dobrze przygotowani w szkołach zawodowych i w systemie dualnym, który jest sprawdzony na Zachodzie, który funkcjonował, ten system funkcjonował w Polsce. Dzisiaj jak słyszę, że wprowadza się system dualny kształcenia zawodowego, to przecieram oczy i mówię, no przecież ten system funkcjonował.
Ale odkrywamy Amerykę od nowa.
Odkrywamy Amerykę od nowa. Ja przypomnę, że były szkoły przyzakładowe. Zakłady szkoliły dla siebie, dla swoich potrzeb pracowników, którzy byli doskonale przygotowani w tej szkole. Że rzemiosło szkoli y, dobrych pracowników, ponieważ ten młody człowiek, który zaczyna jako pracownik młodociany w zakładzie rzemieślniczym, Zaczyna pracę, to on tą pracę podaje, poznaje od podstaw. On y, słyszy rozmowę z klientem, on umie przyjąć zlecenie, on umie w przyszłości naprawić coś, wyprodukować, zrobić i zapakować i wysłać.
Ale często jest tak, że nie mamy możliwości, ten młody człowiek, który przychodzi do pracy, nie ma możliwości takiej, bo wcześniej nie mógł uczestniczyć właśnie w takich szkoleniach, w takiej pracy podczas kształcenia.
Tak.
Polska, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości podaje, że trzy czwarte pracodawców ma problem ze znalezieniem dobrze wykwalifikowanego pracownika.
Tak.
I w tym ma pomóc klaster edukacyjny. Czym on miałby być?
Ten klaster edukacyjny niejako zastępuje, ja tak rozważałem tą sprawę, jest to na pewno bardzo dobre, bo to jest połączenie właśnie praktyki z teorią. To jest dobrze wyposażone takie centra szkolenia dla ludzi, dla firm, które znajdują się w tych specjalnych strefach ekonomicznych i, i dobrze, że w tych strefach, w strefach powstaną obiekty, które będą wyposażone w nowoczesne maszyny, bo niekiedy ten uczeń, pracując w branży metalowej, a ta branża na przykład jest bardzo, powiedziałbym, no to szeroka gama wiedzy musi być, od obrabiarek do, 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 do produkcji, do półproduktów, które się wykonuje na obrabiarkach numerycznie sterowanych, na obrabia, obrabiarkach konwencjonalnych i zwykła ślusarka, gdzie jest spawalnictwo, gdzie są konstrukcje. I dzisiaj w zakładzie, w którym ten młody człowiek tylko wykonuje konstrukcję, a powinien też mieć wiedzę z zakresu sterowania maszyn, maszyn numerycznie sterowanych, to w zakładach powszechnie te maszyny nie istnieją. On gdzieś musi tą, przejść tą praktykę na takich maszynach.
Czyli dzięki temu, dzięki temu klastrowi na przykład będzie mógł zobaczyć i y, nauczyć się obsługiwać te maszyny w na przykład Wałbrzyskiej Strefie Ekonomicznej.
Tak. Na, pe- na pewno tak, ponieważ raz, że te zakłady, te wszystkie firmy, które powstają, powstały w tych specjalnych strefach ekonomicznych, one to są już firmy globalne, to są spółki córki firm, firm globalnych, są bardzo dobrze wyposażone, to są bardzo bogate firmy, firmy, w których te maszyny są powszechnie używane. Jeżeli ten młody człowiek pójdzie, będzie miał tą praktykę w systemie dualnym, mówimy o tym, że teoria w szkole, dobrze przygotowany teoretycznie, a praktyka w tych zakładach. To będą wspaniale przygotowani ludzie. Ja bym porównał, może jest to złe porównanie, ale, ale w jakimś stopniu można powiedzieć, że to jest szkolnictwo y, dualne, ale takie przypominające nam szkoły przyzakładowe. Tu będzie centrum szkolenia, kształcenia praktycznego w strefie, tak jak kiedyś to było nauka w zakładzie, nauka praktyczne nauki zawodu w zakładzie, który posiadał szkołę. Teoria była w szkole, a w praktykę, praktykę miał na zakładzie.
To wszystko bardzo ładnie brzmi, a jak to wygląda w Jeleniej Górze? Bo pan nie tylko jest um, przedsiębiorcą z czterdziestoletnim stażem jeleniogórskim, także radnym, ale też y, prezesem Dolnośląskiej Izby Rzemieślniczej.
Tak.
Jak Jelenia Góra kształtuje się na tle na przykład innych miast y, naszego regionu? Co nam jest potrzebne?
Ja powiem, powiem szczerze tak. Cieszę się, że u nas ta specjalna strefa ekonomiczna się rozwija. Rozwija się i w ostatnich latach powstało dużo zakładów w, właśnie w tej stref, specjalnej strefie ekonomicznej. Zawsze mówiłem, że z samej turystyki Jelenia Góra się nie wyżywi, że Jelenia Góra to musi mieć również produkcję, musi, musi mieć tą drugą nogę, jakbym powiedział, jakiejś produkcji nieuciążliwej, bo to jest teren, jakby nie było turystyczny, ale w Jeleniej Górze powinna być właśnie umiejscowiana, rozpoczynana czy, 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 czy prowadzona produkcja nieuciążliwa, produkcja, broń Boże, chemii, bo przypomina nam się celwiskoza i, i, i mówię o tych wysokich technologiach, które dzisiaj są stosowane w tych firmach, o których nazw nie chcę powtarzać, ale są one nam znane, gdzie zatrudniają i, i kilka tysięcy ludzi i widzę, że się rozbudowują. To jest znakomita sprawa, żeby przygotować właśnie ludzi do, do tych zakładów, tych firm, które pracują w tej specjalnej strefie ekonomicznej. I jest to
I wtedy, oka- wtedy okaże się, że młodzież nie, młodzieży nie ubywa w Jeleniej Górze, a wręcz przybywa, bo wtedy będą mieli możliwość i chęć i potrzebę zostania tutaj.
tak. Uważam, że tak jak ten uczeń, o którym wspomniałem z Rębiszowa, który potrafi przyjeżdżać do mnie na praktyczną naukę zawodu, uczyć się zawodu, tak samo będą przyjeżdżali młodzi ludzie <clears throat> z okolicznych miejscowości, żeby u nas się nauczyć, przyuczyć, nauczyć zawodu, w którym będą kiedyś pracowali. I dzisiaj ja osobiście uważam i zawsze to uważałem, po wielu ruchach pana prezydenta Zawiły, który naprawdę wiele zrobił, żeby te strefy, specjalną strefę ekonomiczną uaktywnić.
To kiedy możemy liczyć na to, że klaster edukacyjny zacznie działać, będziemy mieli wszystko już tak poukładane i to uczenie dualne, i klaster edukacyjny, i ta pomoc państwa i od przedsiębiorców będzie płynęła. Kiedy to się tak usankcjonuje?
Ja myślę, że jeżeli ten klaster niebawem ruszy, Mówię, teoretycznie on ruszył, lecz jeszcze potrzeba troszkę pracy, żeby, żeby zbudować te centra, wyposażyć je, bo na to są potrzebne pieniądze. Trzy rzeczy: pieniądze, pieniądze i pieniądze.
Dokładnie.
Natomiast ta młodzież już będzie mogła się przyuczać. Może jeszcze nie będzie tego centrum wyposażonego, ale w tych zakładach będzie mogła odbywać praktyczną naukę zawodu. Szkoły techniczne będą miały tych uczniów na teorii, czyli szkoły powinny się rozbudowywać. Pomimo niżu ta młodzież dzisiaj rozumie. Ja się cieszę, że w ostatnim czasie dużo mówi się o rzemiośle, że dużo się mówi o tym szkolnictwie zawodowym, dualnym, ponieważ to jest droga do tego, aby zmniejszyć bezrobocie i to jest droga do tego, żeby w przyszłości Polska by miała dobrze wykwalifikowanych ludzi.
Pan kształci po prostu specjalistów, których u nas brakuje. Także
Właśnie cieszę się i, i będę kształcił młodzież, bo ja kocham młodzież, ta młodzież jest naprawdę wspaniała, tylko trzeba z nią umieć rozmawiać. Jak słyszę, że y, moi koledzy, niektórzy mistrzowie mówią, a nie biorę uczniów, bo uczeń mi nic nie daje. To jest nieprawda. Ja uważam, że każdy uczeń dobrze przygotowany, jeżeli ty z tym, tym uczniem się mistrz zajmuje, poświęca mu czas, i, i, bo przecież są też różni, są też tacy, którzy nie chcą, bo mama, tato kazali. Niemniej jednak ci, co chcą się nauczyć i chcą w tym zawodzie kiedyś pracować, to naprawdę uczeń jest pomocny w danej firmie, bo z początku wykonuje te pro, proste rzeczy, wykonuje te rzeczy łatwe, ale już w drugiej klasie, a w trzeciej to naprawdę niekiedy ten uczeń wcale nie jest gorszy od tych wysoko wykwalifikowanych, których się wydaje, że są już tak wykwalifikowani, bo oni są w zawodzie dwadzieścia pięć trzydzieści lat. U, niekiedy uczniowie po, w trzeciej klasie, jak poznają rysunek techniczny i chcą się uczyć, są wspaniałymi uczniami i będą to wspaniali pracownicy. I cieszę się, że takich uczniów przygotujemy. I jeszcze raz powiem o kształceniu dualnym, że jest to kształcenie dualne w Niemczech, Francji, innych krajach. U nas było, dzisiaj się odkrywa Amerykę i niech ono będzie i niech służy naszej gospodarce. Bardzo
bardzo serdecznie dziękuję.